3, 2, 1, start! Uwaga! Uwaga, uwaga! Spokojnie, spokojnie, chłopcy! Spokojnie! Spokojnie! Brawo, brawo! Nie przechodzimy! Wiceprezes zamyka trasę znowu. I znowu najszybszy przetnie linię. Tu jest meta. I jak skończą chłopcy biec, zapraszamy na zabawę indiańską, będą konkursy, również biegi na nartach indiańskich. O, już jest pierwszy zawodnik. Marcin. O, jednak! Brawo! Zagapił się, zagapił się na mecie. Brawo! Po medal, po medal, wszyscy po medal, Marcin.